Kochani, bardzo serdecznie Was witam. Dzisiaj przed nami przepiękny psalm, psalm 45. Ten psalm należy do tak zwanych psalmów królewskich. A skoro jesteśmy w takiej otoczce królewskiej, to rozpocznijmy naszą refleksję od pierwszego i drugiego rozdziału właśnie Księgi Królewskiej. Otóż mamy tam troje bohaterów. Król Dawid, jego żona Batszeba, a także ich syn Salomon. Bardzo ciekawe jest to, że kiedy wczytujemy się w te dwa pierwsze rozdziały pierwszej Księgi Królewskiej, zauważamy, że kiedy żona króla, Batszeba, zwraca się do swojego męża, to za każdym razem zwraca się do niego słowami Adoni, Panie mój. Król jest dla niej panem. Ona jest w takiej pozycji uległości wobec swojego męża. Co zresztą zrozumiałe, dlatego że król Dawid miał bardzo wiele żon. Natomiast kiedy król Dawid umiera i później następuje zmiana króla na tronie, na tronie zasiada król Salomon, o tym opowiada już drugi rozdział, to pozycja Batszeby zdecydowanie się zmienia. Otóż widzimy króla Salomona, który zasiada na tronie, a obok, na tronie obok zasiada Batszeba, królowa matka. I gdy nawet ona wchodzi do sali tronowej, to król Salomon podnosi się z tronu ze względu na szacunek dla królowej matki. Mówię o tym dlatego, abyśmy zdali sobie sprawę, że w starożytnym Izraelu te zwyczaje były nieco inne niż w świecie zachodnim. Otóż hebrajskie słowo gebira, królowa, oznacza królowę matkę i to ona cieszyła się zawsze największym szacunkiem. Siedział król Izraela na tronie, obok siedziała królowa matka. Natomiast żona króla zwracała się do swojego męża słowami Adoni, panie mój. Zupełnie więc inaczej niż w świecie zachodnim, kiedy to właśnie żona króla nazywana jest królową. Z taką świadomością przystąpmy do lektury tego psalmu, a jest to psalm zupełnie wyjątkowy, nie tylko królewski, ale jest to zaproszenie na wesele. Zaproszenie na wesele i to nie byle kogo, bo właśnie króla, ba, i to nie byle jakiego króla, bo króla wszechświata, którym jest Mesjasz. Jest to psalm mesjański opowiadający o godach króla. Skoro tak, to zwróćmy uwagę, że gdy czytamy, jak mówią nam ojcowie Kościoła, ten psalm z perspektywy Nowego Testamentu, a właśnie do tego jesteśmy zobowiązani, bo wyjaśniamy Stary Testament właśnie przez pryzmat Nowego Testamentu i odwrotnie, te dwa testamenty należy czytać razem, to możemy dostrzec tutaj już piękne ślady nauki o Trójcy Świętej. Paradoksalnie, gdy ten psalm powstał i gdy czytano go w czasach Starego Testamentu, nikt oczywiście o tym nie myślał, ale zwróćmy uwagę choćby na takie sformułowania. Psalmista zwraca się do króla od samego początku, do tego, który za chwilę dostąpi zaślubin, który zasiada na tronie i nagle pojawiają się takie słowa: Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Dziwnie to brzmi, bo przecież zwykły król zasiada na tronie i nagle ktoś formułuje do niego taki zwrot Boże. Więc można by pomyśleć, być może nagle autor zaczął myśleć o królowaniu Boga w niebie. I mamy taki przeskok myślowy z tej sceny tu na ziemi do wiecznego Królestwa Bożego, bo przecież Bóg w Izraelu również nazwany jest królem. Można by tak pomyśleć, gdyby nie kolejny wiersz. Popatrzmy, tron Twój, Boże, trwa na wieki i nagle dlatego Bóg, Twój Bóg namaścił Ciebie olejkiem radości. Popatrzmy, hojniej niż równych Ci losem. Tron Twój, Boże, trwa na wieki i Bóg, Twój Bóg namaścił Ciebie, Ciebie, Boże, który siedzisz na tronie. Gdy czytamy to z perspektywy Nowego Testamentu, to staje się jasne, że mamy tutaj mowę o tym, iż Bóg Ojciec namaścił Boga Syna, Jezusa Chrystusa, który jest Mesjaszem, olejkiem radości, a znów z perspektywy Nowego Testamentu wiemy, że Jezus został namaszczony Duchem Świętym, ten zwrot wielokrotnie się tam pojawia, więc to namaszczenie olejkiem radości wskazuje na Ducha Świętego. Pośrednio więc Pan Bóg ukrył nam w tym psalmie prawdę o Trójcy Świętej. I teraz dzieje się coś takiego, że król zasiada na tronie, a obok córki królewskie wchodzą ci na spotkanie. Królowa w złocie Sofiru stoi po twojej prawicy. Królowa stoi po twojej prawicy. I jest to królowa matka. Jest to matka króla, Mesjasza, który za chwilę dostąpi zaślubin. Nie mamy ku temu najmniejszych wątpliwości, że nie jest to Jego małżonka, z którą właśnie zawiera ślub, dlatego że w kolejnych wierszach dopiero widzimy tę małżonkę, którą wprowadzają przez króla. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha, zapomnij o twym narodzie, o domu twojego ojca. Król pragnie twojego piękna, on jest twoim panem, Adoni, on jest twoim panem, oddaj mu pokłon. I nagle ta córa Tyru wchodzi z darami. Co ciekawe, mamy tu wzmiankę o Tyrze, a Tyr jest miastem pogańskim. Tyr należał do Fenicji, więc pośrednio, popatrzcie, gdy spojrzymy tak właśnie z perspektywy Nowego Testamentu, to mamy niezwykłą scenę. Scenę zaślubin Mesjasza, wiemy, że jest nim Jezus. Obok stoi królowa matka, a królową matką Mesjasza, Jezusa, jest oczywiście Maryja. I nagle wprowadzają oblubienicę i ta oblubienica wzięta jest z narodów pogańskich. A to oznacza, że znów z perspektywy Nowego Testamentu wiemy, że oblubienicą Chrystusa jest Kościół i ten Kościół składa się tak z Żydów, jak i z pogan, czyli ze wszystkich narodów. Tak naprawdę więc ten psalm, psalm 45, opowiada nam o wielkim ślubie, o wielkiej, można powiedzieć, uczcie mesjańskiej, weselnej uczcie mesjańskiej, gdzie oblubieńcem młodym jest Jezus Chrystus, tą oblubienicą przyprowadzaną do Niego jest Kościół, który składa się ze wszystkich narodów, a matką tego Kościoła i matką Jego Chrystusa jest Królowa Matka, Maryja, która zasiada na tronie tuż obok własnego Syna. I tak nieco paradoksalnie nie waham się nazwać Psalmu 45 psalmem maryjnym. Jest to jedyny piękny psalm rysujący nam postać Maryi Królowej.